Witam ponownie widzowie. Po dwóch miesiącach nienagrywania znów się widzimy. Pogoda ostatnio wygląda niesamowicie, idealna na morze. A propos wakacji, to jest czas, gdy my zwiedzamy różne rzeczy. W moim przypadku to byłyby restauracje, bo jak jadę do McDonalda i dostaję zabawkę, to ją widzę jako artefakt, który się sprzeda za dwanaście złotych na O L X-ie. Z tego powodu przedstawiamy wam plebiscyt restauracji. Miejsce dziesiąte, Pizzeria Pepino Spaghetti. Pewnego dnia pomyliłem numer do Domino Pizza i zamiast tego dodzwoniłem się do jakiegoś Pepina. Spytałem się tego pana o pizzę sześć serów, on powiedział, że taka pizza jest niemożliwa, to przez paczkomat dostarcz pan, powiedziałem. Frajer nadal tłumaczył się, że nie da się takiej pizzy zrobić, więc groziłem pozwem sądowym do tego debila. Zamiast sześciu serów dostaję siedem, teraz Cwelowi wysyłam E C P U Polskę pod dom i będzie się tłumaczyć. Miejsce dziewiąte, McDonald's. Ta restauracja ciągle ma jakieś nietypowe kolaby, raz było z Pet Simulator, nawet film Minecraft, ale każda firma reklamowała to gówno. Co do jedzenia. Tam nie ma jedzenia. Tam tylko zabawki zabieram i sprzedaję za nienormalne ceny na bazarku. Miejsce ósme, Burger King. Kiedyś założyłem stamtąd koronę B K i wsiadłem do samolotu i krzyknąłem nie. Miejsce szóste, Kebab King. Powiedziałem mojemu lokalnemu Arabowi, by mi zrobił największego kebaba możliwego. Jemu się udało zrobić kepsa wysokości jednego metra, ale nie wiedziałem o okrutnej niespodziance, jakim był ostry sos ukryty w moim jedzeniu. Miałem najmocniejszą strakę w życiu, wszystko wysrałem do pisuaru, przez co teraz mnie policja goni. Miejsce piąte, śmietnisko. Folie i papierki po różnych jedzeniach zawsze mi świetnie smakowały. Jedynym minusem jest to, że dostaję salmonelli po zjedzeniu takiego dziwnego orzecha wyglądającego jak śrubka. Miejsce czwarte, Manko Store. Kiedyś pojechałem do dosyć podejrzanego bufetu. Facet mi sprzedawał kanapki, czekolady, banany oraz surowe steki. Spytałem się, skąd ma takie specyficzne jedzenie i mi powiedział, że podwalił wszystko z Biedronki. Zjadłem mu wszystko, tłumaczyłem się, że schowałem te jedzenie w bezpieczne miejsce i on się wkurzył, zaczął mnie strzelać miniganem i użył mnie jako sera do swojej kanapki, bo taki podziurawiony byłem. Miejsce trzecie, Subway. Wszedłem do środka i się zastanawiałem, czemu nie ma tego typka biegającego po boku. Spytałem się kasjerki, gdzie on jest, powiedziała mi, że jak stąd nie wyjdę, to wezwie policję i ja tym typkiem zostanę.
Z paniki zestrałem się na stół i ona zadzwoniła po policję. Przed tym jak zacząłem uciekać, to narysowałem u nich pindola na ścianie i wtedy się psy zjawiły. Uciekałem, póki jeszcze miałem sił. To był najlepszy dzień w moim życiu. Miejsce drugie, pizza Freddy'ego Fazbeara. Genialna pizza, jadłem tak długo, że aż zamknęli pizzerię. Potem ja uciekłem do strażnika i postanowiłem się bawić jego drzwiami, bo chciałem więcej pizzy. Wywalił mnie za drzwi i zobaczyłem jakiegoś dużego kurczaka, który zaczął na mnie się wydzierać. Pomyślałem o tym, jak warta może być ta miedź w kablach tego pierdolca, więc wyciąłem mu wszystkie i jakimś cudem jeszcze stał. To po prostu wychodzę stąd, bo więcej pizzy nie było. A teraz ostatnie i pierwsze miejsce, pod tłustym krabem. Najlepsze burgery, jakie ja jadłem, szkoda, że szef to jakiś Żyd, który chce, żebym płacił całym snickersem za jednego kraboburgera. Powodem, dlaczego wstawiam tą restaurację na pierwsze miejsce, to dlatego, bo tam jest SpongeBob. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że macie fajne wakacje i że fajnie się oglądało film. Jeśli chcecie, to subujcie kanał po więcej.